È bravissimo, Bra- bravissimo.
Bravissimo.
It's fantastic. <laughs>
Cześć, z tej strony Karol, iluzjonista Karol Sanetti i witam Cię w kolejnym nagraniu. Tak jak tydzień temu zapowiadałem, będzie to film o Budapeszcie, a odwiedziłem to piękne miasto w marcu dwa tysiące dwudziestego. Tydzień temu mogłeś bądź mogłaś zobaczyć moją wizytę w New York Cafe, czyli prawdopodobnie najpiękniejszej kawiarni na świecie. Jeżeli jeszcze tego nie zobaczyłeś bądź nie zobaczyłaś, to gdzieś tam na dole prawdopodobnie jest link do tego właśnie filmu. A oprócz tego miejsca odwiedziłem Joker Magic, czyli miejsce dla iluzjonistów, gdzie można było zaopatrzyć się w rekwizyty właśnie do iluzji. I tam też dowiedziałem się, że kolejnego dnia jest organizowane spotkanie dla magików, iluzjonistów i osób zainteresowanych właśnie naszą pasją. Także wybrałem się na to spotkanie i mogłem troszeczkę poczarować, poznać kolegów i też super to wspominam. Poza tym oczywiście zwiedzałem cały Budapeszt, to jest wiele do zobaczenia, wiele do zwiedzenia, także naprawdę rekomenduję to miasto. Jest ono bardzo turystyczne, także spotkałem ludzi, gdzie czarowaliśmy na ulicy między innymi z Brazylii, Argentyny, Polski czy też Anglii. Także z całego świata ludzie tam przyjeżdżają, warto tam pojechać. Póki co podróże są utrudnione, ale mam nadzieję, że w przyszłości wszystko mniej więcej wróci do normy. A już teraz kończąc ten odcinek zapraszam do obejrzenia krótkiego nagrania z pewnej restauracji, gdzie czarowałem dla obsługi. We have deck of cards, right?
Yep.
Every card is different. Please pick one.
This one.
Mm-hmm.
Can I show it to you or no?
Uh, no, I've seen this trick before.
No. Okay.
Uh, I will turn this way and you have to sign your card with your name, okay?
Yeah. Okay. Okay.
This side.
Okay.
I'm not looking. Please sign it.
Let me know if it will be ready.
Yeah, no.
Okay, I'm turning back. It's signed, right?
Press the button. Yep.
Okay, please say stop at any point.
Stop.
Okay, put it back.
There you go.
And look, your card is somewhere between those cards, right?
Yeah.
But when I snap, one card will be different.
Should be up. Yeah.
We can see one blue card, right?
Yeah.
Do you remember your card?
Yep.
What was it?
The uh, oh yeah. Yeah. Ah, nine. Yeah. That was yeah.
Nine of clubs, right?
That was it.
It's weird, right?
I must. Yeah.
Uh, your card now it's blue.
Yeah.
But can you put your hand like this? Again, left.
Left or right? Left. Yep.
And look, nine of clubs, I will put it here.
Yeah.
But when I snap, it was only an illusion, because your card, of course, is the red one.
It's also red. Yeah. <laughs> Good. Thank you.
This is a card for you, of course.
Oh, really? Okay.
Yeah, yeah, yeah.
Thank you very much.
Jeżeli materiał przypadł Ci do gustu, to oczywiście zostaw pod tym filmem łapkę w górę. Jeżeli nie, to nie. Zostaw komentarz, czy byłeś bądź byłaś w Budapeszcie i co tam koniecznie warto zobaczyć. Obecnie niestety podróże są utrudnione, ale mam nadzieję, że już w przyszłości wszystko wróci do normy i będzie można znowu polecieć tam, gdzie się chce. Ja bardzo lubię podróże, także na pewno będę korzystać z tych okazji. Tymczasem już się z Wami żegnam i zapraszam do subskrypcji oraz zostawienia dzwoneczka, jeżeli interesują Cię tematy związane z iluzją. A już za tydzień przesyłam kolejny filmik, także do zobaczenia.